Cześć, zobaczcie, co dostałam. Dostałam wielką stajnię, tutaj jeszcze jest daszek.
Ale dlaczego teraz?
Dostałam ją od dziadków i od wujka, więc dziękuję.
Bo dopiero wrócę. Musimy mieć nagranie. Dasz radę? A kim sypia na łóżku?
I pokażę teraz, jak to jest poukładane. Żeby nie było, wszystko się otwiera.
Koszmarem pracodawcy.
Więc tutaj też jest. I oczywiście piękny napis.
Daruj mi. Nie nazywaj mnie tak.
Piękny.
Nie kłaniaj się, nie szalej.
Stajnia Leny. No. I no. Tutaj się otwiera, okna też się otwierają.
Lunch podany. Za chwilę skosztujesz mojego najnowszego przysmaku.
Tutaj są boksy z końmi.
Krewetek z jarzynami.
Źrebaki są tutaj z... no.
Co to u diabła jest?
Tutaj jest reszta. I jeden koń nie ma boksu, dlatego jest w myjce.
Podoba się? Zamieniłeś przyjemną kupę z widokiem
A jeszcze mam przeszkody takie piękne oczywiście.
ten lokal.
Jakby bez przeszkód, no.
U ciebie też pracuję, ale krótko.
Jak przecież stajnia bez przeszkód to nie stajnia.
A 5 miesiąc.
Czekajcie, bo mi telefon spada. Mam tutaj mam takie dwie przeszkody.
Wybierasz? To schowek woźnego.
Tutaj mam takie większe.
Raport.
I mam jeszcze takie patyki do tych przeszkód.
Stracisz poczucie czasu. Jak Caesar's Palace. Albo w jaskini Batmana.
Tak się wszystko prezentuje.
Dzięki, że przywiozłeś mi lunch.
Wielkie. Przepiękne, wielkie. I tutaj jest jeszcze ten, a tutaj są jeszcze takie wyjście i tu są drzwiczki jeszcze z boku, które też można zamykać
6,50, Batman. Przecież u ciebie pracuję. Połowa etatu, połowa Czas do pracy. Cześć.
i otwierać.
Idę, zanim dostanę klaustrofobii.
O, albo może konik po prostu sobie tutaj stać. Tu też się otwiera, <laughs> żeby nie było, te drzwiczki.
Co jest?
Tutaj o, co są.
Pozyskaliśmy 24 godziny materiału wideo.
Co się do boksu wchodzi, to też się otwierają, tylko nie w tą stronę, co ja bym chciała. No.
Nie ma za co.
I to się tak otwiera i tutaj koń może wyjść.
Eric Russo siostrzeniec detektywa Williamsa.
Normalnie, tak. Trzeba zamknąć.
Poszukajcie związku z
I tutaj jest jeszcze dach. Go zdjęłam, bo na razie coś robiłam. I nie miałam jak.
Cześć.
I tak to właśnie <laughs> wygląda z nałożonym dachem.
Pomyłka. Zaczekaj.
<laughs> Więc no, to i tutaj, dlaczego ta bramka jest otwarta?
Ta wajcha ma 13 lat.
Tak to w środku wygląda.
Lubisz kasacyjkę.
Jeszcze mam w domu takie lampki fajne. To sobie powieszam w środku, żeby było jasno, jakbym założyła dach. Więc tak to właśnie wygląda i każdy boks ma swojego konia. Tylko jeden nie ma boksu.
Wykonał na krótko i zawrócił z taksówką.
Ale to nie ma problemu, będzie stał na dworze, albo będziemy wymieniać konie, jak będę nagrywać.
Czy Aaron James?
Więc tak to wygląda.
Możemy zamienić słówko?
Tutaj są wszystkie konie. Źrebaki, nie źrebaki. I oczywiście mój ulubiony kłonik ze swoim...
Więc no tutaj, czekaj babcia.
Wychylać tej, żeby
I właśnie tutaj są wszystkie źrebaczki. Pozamykam te drzwiczki, o. Pyk. Pyk i zaraz wam taką fajną sztuczkę pokażę. Tylko pozamykam wszystkie drzwiczki. Tutaj jeszcze tam z boku zamykam tu. I uwaga! Oto właśnie są wszystkie konie w boksach.
Do aresztu. A adwokat?
O, właśnie tak to wszystko wygląda.
Zobaczymy.
Więc no.
Mówiłem.
Jeszcze raz dziękuję
Zabezpieczenie.
dziadkom i wujkowi za stajnię. Tak, wujkowi Kubie, babci Gabrysi i dziadusiowi Januszowi. Więc no.
Dla mnie w porządku.
Szczerze mówiąc, to już brakuje mi dwa konie i przyczepę i już będę miała wszystko.
W porządku. Popełniłeś błąd.
No i w sumie parę koni, ale to nie muszę mieć wszystkich koni, mogę mieć tyle i tyle mi może wystarczy.
Kenai wraca do miasta, ogląda nagranie i widzi zabójstwo.
Zwłaszcza, że ona jest piękna, ta stajnia i no i jest piękna, no co mam powiedzieć.
Próbujesz szantażować adwokat. Mam SMS-y. Umawiali się w parku.
Czekajcie, jeszcze tylko panią Ulę tam wsadzę. O, i widzicie, tak to wygląda. Zamykamy drzwi.
Kupiec się nie sprawi.
Żegnam.
Załatwię.
Dziękuję za obejrzenie filmu.
Proszę bardzo.